Wielka dama, smutkiem pijana, połyka złote łzy. O, wielka dama, dumna i sama, w sukni z wilgotnej mgły.
Anna Kluczyńska, witam Was serdecznie na kanale W Sercu Polski. Dziś w Grotnikach odbywa się koncert niesamowitej młodej wokalistki Antoniny Witkosz. Tosia w Zgierzu i w okolicach, ale nie tylko. Jest już naprawdę znaną młodą wokalistką. Występowała w programie The Voice Kids. Już od półtora roku, dwóch lat uczy się śpiewu w Talent Kolektywie pod okiem Marcela Ignaczaka. Dzisiaj to jest jej pierwszy koncert, więc niesamowite pewnie wydarzenie dla niej i dla jej fanów, rodziny. Na pewno porozmawiamy z Tosią, z jej nauczycielem śpiewu i również z właścicielką Talent Kolektywu. A teraz Was zapraszam na relację. Jeśli Wam się podobało, proszę o łapkę w górę, o subskrypcję mojego kanału, udostępnienie, komentarze. Dane są też w opisie do mojego fanpage'a, więc zapraszam do zalajkowania go. Będą tam na bieżąco informacje z tego, co dzieje się w naszym regionie.
Wielka dama tańczy sama, z wielką damą igra czas. Na niedzielę zamówiła tort. Wielka dama wielki gest. Przyszła dola i niedola. Przyszedł smutek blady gość. Rozłożyli wachlarz pełen trosk. Zjedzą damie cały tort. Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. O cztery gamy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama smutkiem pijana, połyka złote łzy. O, wielka dama, dumna i sama, w sukni z wilgotnej mgły. Wielkiej damie na kolanie usiadł wielki czarny kot. Mruży ślepia, liczy złote łzy, dama gładzi go pod włos. Poszła dola i niedola, poszedł smutek srebrny pan. Wielka dama okręciła szal. No i dalej, dalej w tan. Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. O cztery gamy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama smutkiem pijana połyka złote łzy. O wielka dama, dumna i sama w sukni z wilgotnej mgły. Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. O cztery gamy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama smutkiem pijana połyka złote łzy. O wielka dama, dumna i sama w sukni z wilgotnej mgły. Mm. Dziękuję.
Witaj, Tosiu. Powiedz mi, co, co dzisiaj się wydarzy? Co jest takiego dzisiaj wspaniałego się wydarzy w Grotnikach, w Zatoce Linda?
Dzisiaj w Grotnikach będzie mój koncert, który jest właśnie w, Zato- w Zatoce Linda o, o siedemnastej. I mam nadzieję, że będzie super. <laughs>
Okej, a powiedz mi, czy i tak pokrótce właśnie o twojej drodze muzycznej, bo już jesteś mocno znana nie tylko w samym Zgierzu i okolicach, ale również w Polsce. Jak to się, jak to się zaczęło i co też było jakimś przełomem?
Znaczy przełomem był występ w programie The Voice Kids, bo chciałam jakby zdobyć jakieś doświadczenia nowe i poszłam do telewizji i teraz może dlatego więcej osób też mnie zaczyna rozpoznawać.
Mhm. A powiedz, jak, jak, jak były twoje początki, jeśli chodzi o karierę muzyczną, jak to wyglądało?
E, najpierw śpiewałam w zespołach e, i to W Młodzieżowym Domu Kultury w Zgierzu.
Mhm.
E, A następnie tak właśnie dwa lata temu zaczęłam taką swoją, e, zaczęłam się kształcić tak solowo i, e, teraz, i teraz widać tego e, rezultaty.
A powiedz mi, g- gdzie, gdzie uczysz się śpiewu, bo rozumiem, że on, on jest w jakiś sposób kształcony.
Tak, oczywiście. E, Kształcę się w Talent Kolektyw, e, artystycznej szkole prywatnej.
Mhm. A y, powiedz mi, masz, masz jakieś swoje social media, tak? Gdzie, gdzie jesteś aktywna?
Tak, mam. Jestem aktywna na Instagramie, czasem na Facebooku, e, trochę na TikToku też nagrywam jakieś filmiki czasem, więc można sobie zerkać.
Że odnajdę w tobie mą ostoję myśli i słów. Chodź tutaj, przyjdź już do mnie, chodź tutaj, przyjdź już do mnie, proszę cię. Chodź tutaj, przyjdź już do mnie, chodź tutaj, przyjdź już do mnie, proszę cię.
Mamy przed sobą e, panią Julię Szwajcer, właścicielkę Talent Kolektywu i osobę, która e, mocno wpłynęła na mm, twórczość Tosi, na, na rozwijanie jej talentu muzycznego. Pani Julio, proszę coś powiedzieć o tym, e, w jaki sposób pani e, wspiera mm, karierę Tosi, już można, można chyba tak powiedzieć.
Tosia już wiele lat uczy się nie tylko śpiewu, ale również gry na gitarze, pianina. No i pojawiła się u nas, żeby nie skłamać, z półtora roku temu, może już dwa zaraz będzie. I poczuła, że chce rozwijać się wokalnie, ale w taki sposób bardziej wchodzący gdzieś tam do siebie, do tego, co czuje. Czyli my tutaj w Talent Kolektyw zawsze pozwalamy, żeby młodzież, dzieci poczuli to, co im w duszy gra, żeby byli sobą. I Antosia pięknie rozwinęła pod naszym okiem skrzydła, w zasadzie pod okiem Marcela Ignaczaka, bo to u niego uczy się na co dzień, natomiast u mnie, ze mną też pracuje na zajęciach grupowych. No i ogólnie ja zawsze wspieram naszych uczniów, więc pięknie, pięknie się Tośka rozwija. My staramy się je, jej pomagać w tym. Dzisiaj na przykład jesteśmy tutaj na, na koncercie. Dzięki uprzejmości Michała Szwajcera z Nikt Nie Wie Studio ze Zgierza. Też możemy tutaj się cieszyć dobrym nagłośnieniem, bo nas właśnie Michał nagłaśnia. A my wspieramy, pomagamy w szykowaniu playlisty koncertowej, no i przygotowujemy też ich wokalnie, bo oprócz Tosi dzisiaj zaśpiewają nasi uczniowie też, Dominika Młodak, Oliwia Kosiewicz i Alan Nawrocki.
Mhm.
Będą wspomagać Antosię, oni się bardzo przyjaźnią, więc postanowiła zaprosić przyjaciół, a ja sobie tam trochę poprowadzę może ten koncert z nimi, bardziej na luzie dzisiaj prywatnie, ale, ale jesteśmy tak jak jedna wielka rodzina.
Mhm. Bo, bo pani też coś śpiewa, prawda? I też
Coś tam śpiewam, no coś tam śpiewam.
Coś tam pani śpiewa.
Od dwudziestu lat śpiewam, y, szkolę się, cały czas się uczę. Y, Sama gdzieś tam też występowałam w różnych programach. Y, Jedną nogą byłam w show biznesie, ale stwierdziłam, że to nie jest dla mnie, no bo tam nie do końca można być sobą i, i, i dawać z siebie to, co się czuje. Oczywiście jak już się gdzieś tam wkręcimy, to tak, ale ja stwierdziłam, że nie chcę czekać, że wolę dawać to, co najlepsze innym. Y, I teraz jest mi ekstra, po prostu jest mi super, ale kocham śpiewać i zawsze chętnie wspomagam swoim wokalem moich uczniów na koncertach.
Super. Mam nadzieję, że uda nam się za jakiś czas też spotkać i porozmawiać o pani, o pani śpiewie, o, o pani karierze i o to, co teraz daje pani młodym tak naprawdę, ale to już mam nadzieję w najbliższym czasie.
Bardzo chętnie.
Wiatr budzi strach i marzenie. Co mi da ciepły wiatr, co zabierze? Ciepły wiatr mnie pcha do ciebie. Co mi da ciepły wiatr, co zabierze? Ciepły wiatr mnie pcha do ciebie.
Przed nami Marcel Ignaczak, obecny nauczyciel, instruktor śpiewu Tosi w Talent Kolektywie. Proszę powiedzieć, jak się pracuje z Tosią i jak pan widzi jej, no nie wiem, szanse w karierze, jak ona, jak, jak jej, jak jej śpiew, jak postępy?
Wow. Postępy Tosi cały czas są bardzo duże. Progres, progresuje bardzo szybko. Mm, myślę, że świat może być przygotowany na Tosię w najlepszym wydaniu. Zawsze, ponieważ zawsze się perfekcyjnie przygotowuje i perfekcyjnie się uczy. Jest bardzo utalentowana. Ma w sobie charyzmę, którą myślę, że zyskała przez swoją unikalność.
Gdy patrzę na ten świat, mam chęć twarz schować w dłoniach. Od prawdy dzisiaj więcej kłamstw. Zginęła nagle gdzieś pokora. Nie kim Kogo znasz? Czy do zmian jesteś skora? Od słów ważniejsza przecież twarz, od myśli ciężkich zaś wygoda. Gdzie ktoś, kto ma jak ja, powodzie wielkie w głowie tu sobie każdy sam. Dlatego głośno krzyczę, hej, gdzie jesteś, proszę powiedz, jak tam jest. Dlatego głośno krzyczę, hej, gdzie jesteś, proszę powiedz, jak tam jest. Dlatego głośno krzyczę, hej, gdzie jesteś, proszę powiedz. Refleksji listę mam, a wszyscy w telefonach, by bliskich wreszcie wziąć pod dach. Potrzebna nam znów wielka woda, nikt już nie liczy strat, a coraz większa podaż. Na forum tak napisał pan, przez stertę bzdur z telewizora. Gdzie ktoś, kto ma jak i ja, ogrody piękne w głowie tu sobie każdy sam. Dlatego głośno krzyczę, hej, gdzie jesteś, proszę powiedz, jak tam jest. Dlatego głośno krzyczę, hej, gdzie jesteś, proszę powiedz, jak tam jest. Dlatego głośno krzyczę, hej, gdzie jesteś, proszę powiedz. Gdy patrzę dookoła, nie wiem, nie wiem, co po nas zostanie im. I nie wiem, nie wiem, dlaczego zamykamy drzwi. I nie wiem, nie wiem, co warte wszystkie nasze szopki. I nie wiem, nie wiem, ile spamiętam wolnych dni. I nie wiem, nie wiem, bo stale radzą z tłumem płyń. I nie wiem, nie wiem, czy w coś ułożą się te kropki. Hej, gdzie jesteś, proszę powiedz, jak tam jest. Hej, gdzie jesteś, proszę powiedz, jak tam jest. Dlatego głośno krzyczę, hej, gdzie jesteś, proszę powiedz, jak tam jest. Hej, gdzie jesteś, proszę powiedz. A ja, jak ta ma, wciąż Tańczę sama, a ja jak ta dama od nocy do rana. Dziękuję.
To dobrze wróży. Wielkie brawa dla tego fana! Psycho fana, można powiedzieć.
Dziękuję bardzo.
Piękne kwiaty.
Zapraszam Was do zostawiania łapek w górę, komentowania i udostępniania tego materiału. Proszę Was również o subskrypcję kanału W Sercu Polski i zapraszam Was do polubienia mojego fanpage'a na Facebooku W Sercu Polski. Dane są w opisie.